Jeżeli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam was do FIFA shop kropka p l, tam przy wpisaniu hasła Jcob macie pięć procent zniżki. Cześć, witajcie z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Wojny na paczki, moi drodzy. Poprzednie dwa odcinki, no nie trafiliśmy za dobrych kart, dodatkowo ja otworzyłem o jedną za mało w drugim odcinku, także dzisiaj zrobimy jedenaście, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, no ale oczywiście straciłem rachubę w liczeniu. Zastanawiam się, czy sobie nie zrobić tutaj gdzieś do pisania. E, dobra, dajcie mi chwilę. Okej, przy każdej otworzonej paczce będę sobie robił kreskę, bo... <sighs> Bo znowu zapomnę. Tak czy inaczej, pierwsza paczka przed nami, moi drodzy, dzisiaj. Mam nadzieję, że trafimy kogoś o wiele lepszego, bo ostatnimi czasy to jest masakra jakaś. Dobra, pierwsza kreska jest. No i jedziemy z tym koksem. Pierwsza paczka. O! Świe- świetnie. Aha, i nawet mamy do World Cupa. Wow. Tylko po co mi to? Okej, mamy McCarthy. Pierwsza paczka za nami. No i nie najciekawiej, nie najciekawiej, powiem szczerze. I siedem i pół tysiąca kolejne przed nami. Messi. Czy Messi da nam kogoś dobrego? Messi. Szalaj. Szalaj, szalaj. No, w sumie na, w tej serii, jeżeli ktoś trafi naprawdę kogoś tak dobrego, dobrego, wartego, no chociażby Aguero, to już jest mega przewaga tak naprawdę. Także zobaczymy, czy komuś uda się pierwszemu trafić z nas właśnie jakąś kartę powyżej stu tysięcy, czy w ogóle się uda trafić komuś kartę powyżej stu tysięcy, bo no nie czarujmy się, po Collection Booku sami widzieliśmy, wydaliśmy milion każdy z nas, no i za bardzo nikt nic nie trafił. Na razie wydaje mi się, nie wiem jak Lachowi idzie, bo e, mówię, ja te odcinki nagrywam do przodu i tu jestem z wami szczery jak najbardziej. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Brawo! Brawo, brawo, no super, że brawo, ale... Ale no niewiele nam to oczywiście daje. Kolejna paczka przed nami, piąta tym razem. No i e, jedziemy e, dalej. Uwaga. Zawodnik Southampton. Czy Southampton da nam dzisiaj szczęście? I Southampton daje nam Krychowiaka. No cóż, jakbyśmy szukali Polaków, no to może by tak było. Tymczasem, no nie jest to najlepsza karta. siedem i pół tysiąca kolejne przed nami. No i oczywiście kreseczka, to jest szósta paczka. El Shaarawy, on zawsze mi dawał szczęście jakoś tak, więc i teraz Taarabt. Zawodników nie trafiamy najgorszych, trafiamy po prostu mało wartych. No taka jest prawda, niestety. No i co, kolejna paczka. Znowu Southampton zawodnik. Może powinienem poszukać Falcao. Falcao zawsze mi się kojarzył ze szczęściem na, na tej paczce, więc może to on jest kluczem do sukcesu. Może to on jest kluczem. A!
BOOM! Oj. Tak, trafiamy Mascherano International Man of the Match i to nas może da bardzo wyprowadzić na... Nie wiem, ile on teraz jest warty. Nie wiem, ile jest warty, ale trafiamy International Man of the Match Mascherano. Matko Boska, jak ja dawno nie trafiłem żadnej karty. E, International Man of the Match, świetna paczka, aż się bardzo zdziwiłem. Tak, jest, pięknie. Mało otwierana, aż się zgubiłem w liczeniu, która to była siódma paczka nasza. I mamy International Man of the Match, tak bardzo dobrze. Jak ja to wszystko sprzedam, muszę zobaczyć, e, muszę zobaczyć po prostu ile są, e, ile jest warty, no ale zakładam, że tak około stu tysięcy może być warty, więc, więc to już jest dobrze, to już jest wow, świetny odcinek. To jest właśnie to prowadzenie, które, o którym mówiliśmy, że ktoś z nas może, e, ktoś z nas może po prostu trafić kogoś takiego i mam nadzieję, że Lachowi się to nie uda. Kin, no to już jest troszkę gorzej, niemniej jednak i tak wszystko idzie do klubu oczywiście, żeby potem się tym wszystkim zająć. To, to była teraz ósma paczka, teraz dziewiąta przed nami, jeszcze trz-, to, łącznie z tą trzy do końca. E, także... A już nie umiem pisać. O, dobra. Adebayor. Nas nie interesuje. O, tam mamy... E, no to jak tak zrobimy, to nam jeszcze tą paczkę i tak wyrzuci tutaj. Więc to, a to idzie na listę. O, duplikat. No duplikaty wszystkie wysyłam na listę transferową. No i to będzie, moi drodzy, kolejna paczka, dziesiąta przed nami, jeżeli dobrze liczę. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewiąta. A to dziewiąta. Chyba że raz nie zrobiłem tego. No to zobaczymy. Eee, Okej, znowu mamy jakieś duplikaty. No, tylko że one nie są wiele warte. Piłki od razu sprzedam, bo i tak nikt tego nie kupuje. No dobra, to jeżeli się nie pomyliłem w obliczeniach po tym Mascherano, to to jest dopiero dziesiąta paczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No dobra, zgadza się powiedzmy. Jak się znowu pomyliłem, no to trudno, to będę to mm, i tak nadrabiał potem. Kurto! Dobra, moi drodzy, i ostatnia dzisiaj paczka, jedenasta z powodu nadrabiania. Mam nadzieję, że jeżeli się pomyliłem, to przepraszam bardzo, ale jak trafi się jakąś taką kartę, to to człowiek zaczy, zapomina liczyć, już nie, nie, nie pamiętam, czy zrobiłem tą kreskę, czy też nie. No i Dioufa trafiamy na sam koniec tutaj, bardzo, bardzo nie. I tak dobre otwieranie, powiem wam szczerze, bo no bo wiadomo, trafiliśmy, ładne stroje, naprawdę ładne stroje. Tak czy inaczej sprzedajemy. Eee, trafiliśmy International Man of the Match, zobaczmy jeszcze na karty pod koniec tego odcinka trzeciego, przypominam. Zaczęliśmy bardzo dobrze, zaczęliśmy bardzo dobrze, mam nadzieję, że to nam się utrzyma wszystko. No i okej. I International Man of the Match Mascherano, osiemdziesiąt pięć defensywny, osiemdziesiąt siedem obrony, to i sześćdziesiąt dziewięć tempa całkiem nieźle. No statystyki ma naprawdę fajne, naprawdę fajne, aczkolwiek też widziałem lepsze. Dzięki wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, no i no i zobaczymy co Lachu, czy uda mu się kogoś trafić, czy też nie. Na razie.